Ten kościół został wybudowany pod przewodnictwem księdza Zdzisława Radka, który nie żyje od 11 lat, wspaniałego proboszcza tej ziemi, był tutaj proboszczem 27 lat. Parafianie bardzo pielęgnują pamięć o tym, że to jest ich dzieło, że oni tu przychodzili i osobiście pracowali. Niewielu było pracowników z zewnątrz. Też osoby zarządzające budową były też z miejscowości. Jeszcze jeden z tych głównych zarządzających, doglądających jeszcze żyje. Cieszymy się tym kościołem, który ma 25 lat, chociaż wspólnota tutaj zawiązywała się już po wojnie od roku 1945. Mieli kościół przerobiony z remizy. Społeczność miejscowa podarowała swoją remizę dla Pana Boga na kult religijny. I ten kościół służył właśnie do roku 1994. Ja jestem tutaj proboszczem niecałe 4 lata i pewne rzeczy, które się dokonały właśnie w ostatnich dniach przy okazji malowania, remontu ścian, też dokonały się już po właśnie takim dłuższym czasie modlitwy i rozeznawania też wspólnego, bo parafian też pytałem, jakby sobie pewne rzeczy życzyli i niektóre sugestie ich zostały wykonane. Oczyściliśmy z dodatkowych elementów główną ścianę kościoła, to znaczy figury, które tam się znajdowały z poprzedniego kościoła, zostały przeniesione na ścianę boczną. Również Matka Boża Częstochowska znalazła swoje miejsce w ścianie, wykonaliśmy w tym celu wnękę i przenieśliśmy też na bocznych ścianach drogę krzyżową trochę niżej, żeby wierni mogli modlić się patrząc bezpośrednio na piękne obrazy, które są wykonane. Dodatkowo moimi rękami położyliśmy przewody i mamy nowe oświetlenie, także prezbiterium jest w tej chwili bardzo jasne i udało się nam też podnieść troszeczkę tabernakulum, żeby było bardziej centralnie, na jasnym tle. Tak, zdecydowanie sceny z życia świętego Józefa, czyli też świętej rodziny, są dla nas bardzo ważne, bo to nasz patron. Cieszymy się też, że w imieniu naszej parafii jest i święty Józef, i Maryja, bo parafia jest pod wezwaniem świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. I teraz do szczególnych naszych świętych już zdecydowanie dołącza w tych dniach jeszcze święty Jan Paweł II, którego od lat tutaj kochamy. We Wręczycy w wielu domach mamy jego wizerunki i też cieszymy się, że nadchodzi ten moment, kiedy będziemy mogli też czcić relikwie krwi Jana Pawła II w naszym kościele. Święty Jan Paweł II dla nas jest kimś, od kogo się uczymy, kogo słuchamy. Od kilku lat w naszej parafii wychodzi parafialny tygodnik o nazwie Oblubieniec, w którym prawie że co tydzień znajdują się teksty z różnych dokumentów, przemówień, homilii, katechez świętego Jana Pawła II.
Karmimy się nimi, staramy się nimi żyć i mamy nadzieję, że święty Jan Paweł II też weźmie w swoją opiekę nasze rodziny, że będziemy mogli się cieszyć tym, że będzie coraz mniej takich trwałych kryzysów małżeńskich i że nasza młodzież będzie chciała od siebie jeszcze więcej wymagać w duchu świętego Jana Pawła II. Według mnie miejsce, w którym czczony jest dany święty, jest w jakiś sposób przez Boga naznaczone, że to nie jest przypadek, że akurat właśnie u nas jest wielu ludzi, którzy się do Niego codziennie modlą. I myślę, że to jest jeden z powodów, dla których Bóg dał nam tą łaskę, że będą w naszym kościele relikwie krwi świętego Jana Pawła II. Ja to postrzegam jako wielką łaskę Boga przez człowieka też, bo rzeczywiście relikwie te przekazał nam osobiście ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz. Umiłowani bracia i siostry, każdy z nas na pewno przyszedł dzisiaj tutaj z bijącym sercem. Pewnie to serce dalej jeszcze mocno bije z powodu naszej miłości, wdzięczności dla świętego Jana Pawła II. Dzisiaj przypada rocznica zamachu, postrzelenia świętego Jana Pawła II. Wszyscy znamy tę historię, nie trzeba jej powtarzać. Wiemy, że cudownie papież przeżył tą chwilę. Stracił bardzo dużo krwi. Bo teraz cząstka tej krwi będzie także w naszym kościele. Będziemy otaczać ją czcią. I niech te relikwie świętego Jana Pawła II, które są znakiem jego cierpienia, jego ofiary, pomogą nam nigdy nie zapomnieć o tym bardzo ważnym aspekcie życia chrześcijańskiego, o składaniu ofiary, o cierpieniu i o modlitwie za zbawienie świata. Dla mnie też, przyznam się, jako osoby odpowiedzialnej też duchowo za wspólnotę, ta myśl, która mi towarzyszyła od początku, jak tu jestem proboszczem, żeby tu było szczególne miejsce czci Jana Pawła II i czerpania z jego serca, ta myśl była dla mnie kłopotliwa, dlatego że widziałem potrzebę w parafii jeszcze zwiększenia kultu świętego Józefa i myślałem sobie, czy to jest rzeczywiście od Boga ta myśl, żeby jeszcze dokładać do tego pewną trudność, pewne wyzwanie, bo w momencie, kiedy przychodzą relikwie, czy otwieramy kult, no to trzeba go potem realizować. W związku z tym długo z tym chodziłem, 2 lata zanim pewne kroki zacząłem podejmować. Jedna z osób duchownych powiedziała mi, że Żebym się nie martwił, że święty Józef to zaakceptuje, że to będzie wszystko w zgodzie. Mam też taką nadzieję cichą, jeszcze nie wiem jak w tym pomóc, ale chciałbym, żeby stała się taka łaska, żeby w naszej parafii w sposób szczególny ojcowie przejęli się nauczaniem świętego Jana Pawła II o świętym Józefie. Tak się składa, myślę, wszyscy wiemy o tym, że święty Jan Paweł II wydał specjalny dokument o świętym Józefie, Redemptoris Custos, i mam nadzieję właśnie, że treść tego dokumentu stanie się naszym życiem tutaj na naszej wręczyckiej ziemi i że wielu ojców i wiele rodzin będzie mogło doświadczać u nas takiej odnowy w rozumieniu ojcostwa, ale też i wiary, bo święty Józef jest wszechstronnym patronem także dla wszystkich, którzy pragną żyć z Bogiem na serio.